U podnóża gór Beskidu Śląskiego prawie sto lat temu, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym, uruchamia się fabryka Filia Hikiel z Nowego Jiczyna. Rozpoczyna się produkcja w fabryce nakryć głowy, kapeluszy, półfabrykatów. Po dziesięciu latach produkcji wzrasta zatrudnienie w firmie do czterystu pięćdziesięciu osób. W ciągu kilku następnych lat następuje okres drugiej wojny światowej. Był to okres nieprzyjazny dla fabryki, pomimo to nie zaprzestaje produkcji. W okresie tym rozwija się produkcja skarpet dla wojsk. W latach powojennych rozpoczyna się odbudowa hal produkcyjnych, modernizacja, ściąganie maszyn i całą fabrykę przejmuje państwo. W latach pięćdziesiątych fabryka działa już pod nazwą Skoczowskie Zakłady Wyrobów Filcowych. Poprzez dalszy rozwój wprowadza się nową linię produkcyjną, galanterię skórzaną, portfele, pilotki, wszystko to, co można wyprodukować w fabryce skóry. Największym przełomem dla fabryki było wyprodukowanie pierwszego miliona sztuk kapeluszy przy zatrudnieniu tysiąc sto osób. Było to w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim. W tych latach fabryka rozpoczyna działalność pod nazwą Skoczowska Fabryka Kapeluszy Polkap. I tak kolejne lata do roku dwa tysiące piątego fabryka działa jako instytucja państwowa, produkująca kapelusze z naturalnego surowca. I od tego momentu manufaktura Polkap rozpoczyna działalność prywatną, która trwa do dziś. W ostatnim pięcioleciu, tuż przed stuletnią tradycją produkowania kapeluszy, rozpoczyna się okres restrukturyzacji, który kończy się pomyślnie. Do produkcji kapeluszy stosujemy naturalne surowce, jakim jest wełna, o odpowiednich parametrach technicznych. Proces produkcji kapelusza wełnianego rozpoczynamy od stanowiska wilkowania. Przy użyciu naturalnej natłustki następuje proces mieszania, gdzie luźny surowiec naturalny, jakim jest wełna, powstaje wyczes wełniany. Po wilkowaniu wełna wędruje na etap zgrzeblenia, gdzie powstaje pierwszy zwój zgrzeblonej mieszanki wełny z wyczesami wełnianymi. Wszyscy sobie wyobrażają, że kapelusz wełniany góralski powstaje z krojenia sukna w metrażu i szycia. Maszyny nawijarki są pierwszym stanowiskiem produkcyjnym, gdzie przy użyciu konusów drewnianych powstają dwie pierwsze sztuki stożka wełnianego.
które są bardzo miękkie, delikatne, przypominające watę. Woda i para jest w naszej manufakturze nieodłącznym składnikiem w procesie produkcyjnym. Nie zapominając o pracy rąk ludzkich, które delikatny stożek w chmurze pary przenoszą na proces filcowania na maszynach zwanych filcerkami. Zwartnianie jest kolejnym słowem, które nie znacie. Polega na kolejnym filcowaniu przy użyciu pary, uzyskując mniejszy wymiar stożka. Już w starodawnych czasach przy góralskich chatach znajdował się folusz, który również jest w naszej fabryce. Dla odmiany jest u nas elektryczny i składa się z drewnianych młotów. Służą do ubijania, kolejnego filcowania półproduktów wełnianych. Kapelusze białe góralskie są z naturalnej, niebarwionej wełny. Natomiast kapelusze góralskie czarne są produkowane z ciemnej mieszanki wełny i dodatkowo poddawane procesu barwienia. W ogromnych kadziach, otwartych aparatach farbiarskich z przygotowaną płukanką koloru czarnego. Na kapelusze góralskie potrzebujemy półfabrykat w kształcie kaplina, gdzie wyraźnie formujemy główkę i rondo. Natomiast kapelusze typu klosze formujemy z półkaplina. Każdy rodzaj kapelusza wymaga odpowiedniego usztywnienia. Już od dawna do usztywnienia była naturalna żywica, która idealnie się do tego nadaje. Po wszystkich wcześniejszych wymienionych procesach półfabrykat wędruje do suszni. Końcowym etapem jest nadanie odpowiedniego kształtu półfabrykatom. Na kapelusze góralskie, kapelusze modowe, kapelusze myśliwskie, meloniki, cylindry, kapelusze hasyckie. Kapelusz góralski zdejmujemy z platerki i rozpoczynamy proces zdobienia. Jednym z ciekawych elementów zdobienia jest w kapeluszu góralskim założenie wokół główki w otoku sznura dekoracyjnego w kolorze czerwonym, czarnym lub białym. Innym elementem zdobniczym jest taśma rypsowa i taśma z muszelkami. Tak pokrótce przedstawia się historia produkcyjna jedynej w Polsce manufaktury Polkap. Kapelusze Polkapu podróżują po całym świecie i są idealnym dodatkiem do kreacji modowych i okazjonalnych. Dzięki programowi Owca Plus możemy Państwa zaprosić do zapoznania się z naturalnym produktem, jaki jest wełniany kapelusz Polkapu. W tej pięknej historii kapelusz surowca naturalnego wędruje po całej Europie i po całym świecie. Przez kilkanaście lat kapelusz Polkapu pięknie komponował się na głowach reprezentacji polskiej.